Na kampusie Polska wulgarne hasło, które można rozszyfrować z ośmiu gwiazdek, o tym, że pisowskie śmiecie mają wywóz z tego kraju. Czy to spełnia przesłanki mowy nienawiści według projektu, który chcą państwo wdrożyć i przygotowali w resorcie?
Stosowanie przepisów o mowie nienawiści zawsze jest stosowane, czy, czy zawsze jest używane w odpowiednim kontekście. Ja rozumiem, że było zamknięte spotkanie, ja rozumiem, że to jest... Może nam się ta piosenka podobać, nie podobać, ona jest częścią jakiegoś kulturowego, um, jakiejś, no, częścią dorobku kulturowego, no nie wiem, czy to tak można nazwać, czy nie, ale, ale, nie, ale nie, nie możemy dyskutować z tym, że jest to piosenka popularna i była bardzo popularna jeszcze rok temu w, w, w internecie.
O, ja też nie wiem, panie pośle, czy to jest dorobek kulturowy. Ale jest też piosenką wulgarną, piosenką hejterską po prostu.
Jest piosenką wulgarną. Ja się też tak zastanawiam, ja w ogóle nie mam zamiaru i w ogóle jestem bardzo mocnym wolnościowcem, jeśli chodzi o wyrażanie swoich poglądów i czasami te, te wyrażanie poglądów może być nawet ostre i ocierać się o jakąś wulgarność. Na tym polega też jakaś wolność artystyczna. Ja nie wiem, czy nam przystoi, będąc już w koalicji rządzącej, używanie tych samych metod e, ekspresji, jakiej używaliśmy w, będąc w opozycji.
Jasne.
Ale młodość ma swoje, powiedzmy, jakieś, nie wiem, czy prawa, czy...
Ja tylko zastanawiam się trochę za, za Sławomirem Mentzenem, liderem Konfederacji, który mówił tak, napisał, gdyby zamiast PiS w tej piosence były mniejszości religijne, seksualne, narodowe, to czy nie byłby to skandal na całą Europę, gdyby tam śpiewali nie PiS, tylko L G B T.
czy... No ja oczywiście pan Mentzen zawsze sprowadza wszystko do skrajności i chce pokazywać się jako jedyny obrońca wolności. Ja po prostu uważam, że z jednej strony mamy wolność słowa, zamknięta impreza, ktoś po prostu postanowił zaśpiewać taką piosenkę. Z drugiej uważam, że jak jesteśmy w rządzie, jak jesteśmy już w tym, w tym układzie, kiedy powinniśmy pokaza- pokazywać standardy, no to się już wypaliło, to...
To nie wypada. A ustawa tutaj zadziałałaby pana zdaniem? Ci młodzi ludzie poszliby do więzienia za tę piosenkę?
Nie, nie sądzę, dlatego że tutaj inne okoliczności jeszcze bierze się pod uwagę, motywacja, zachęcanie innych do przemocy. No wydaje mi się, że tutaj akurat w grę także wchodzi tak zwany kontratyp wolności artystycznej.